Psalm sto piąty. Patrząc pobieżnie, można by przedstawić Psalm sto piąty jako streszczenie pięcioksięgu, ze szczególnym naciskiem na Księgę Rodzaju i Księgę Wyjścia. Takie stwierdzenie kryje w sobie jednak pewne uproszczenie. Po pierwsze, autor rozpoczyna swoją pieśń od serii wezwań wyrażonych w formie trybu rozkazującego w liczbie mnogiej. Sławcie Pana, wzywajcie Jego imienia, głoście dzieła Jego wśród narodów. Śpiewajcie, grajcie, rozpowiadajcie wszystkie Jego cuda. Szczyćcie się Jego świętym imieniem. Rozmyślajcie o Panu i Jego potędze. Szukajcie zawsze Jego oblicza. Wreszcie, być może najważniejsze, pamiętajcie o cudach i o Jego znakach. To, co następuje dalej, to nic innego jak przypomnienie owych cudów, znaków, potężnych interwencji, w których objawiło się potężne imię Boga, w których ukazały się moc Jego prawicy, w których nade wszystko rozbłysła wierność Boga. Dalej widać dokładnie, że psalmista zainteresowany jest szczególnym wątkiem historii opisanej na kartach Pięcioksięgu. Jest to historia przymierza, jakie Bóg zawarł z Abrahamem. W psalmie nie znajdziemy najmniejszej wzmianki o tak zwanej prehistorii biblijnej, to znaczy pierwszych jedenastu rozdziałach Księgi Rodzaju. Autor z zupełnym milczeniem pomija dzieło stworzenia, opowiadanie o potopie, nawet przymierze, jakie Bóg zawarł z Noem. Idea przymierza wydaje się mieć swój początek dopiero w historii Abrahama i jego potomków. Jak pamiętamy, jednym z elementów tego przymierza, oprócz obietnicy potomstwa i błogosławieństwa, była obietnica ziemi. To ten wątek wydaje się najistotniejszy w opowiadaniu psalmisty. Bóg okazał się wierny. Pamiętał bowiem o swym świętym słowie danym Abrahamowi, słudze swojemu, i wyprowadził lud swój wśród radości, wśród wesela. I darował im ziemię narodów i zawładnęli owocem pracy ludów. Słyszymy w zakończeniu psalmu. Spełnienie obietnicy, dar ziemi, którą Izrael objął w posiadanie, realizuje się dopiero w księdze Jozuego, a więc wykracza poza ramy pięcioksięgu. Autor pozostaje wierny tradycji zapisanej na kartach biblijnych. Odnosi się wrażenie, że przywołuje poszczególne wydarzenia, mając przed sobą rozwinięty zwój Tory. Nie oznacza to jednak, że w sposób niewolniczy cytuje swoje źródło. W jego relacji dostrzegamy wolność poety, który pozwala się prowadzić natchnieniu. Wyraża się to choćby w obecności detali, których na próżno by szukać w tekście Księgi Rodzaju czy Księgi Wyjścia, albo w modyfikacji tradycji biblijnej.
Odnajdujemy w psalmie na przykład szczegóły dotyczące uwięzienia Józefa w Egipcie. Kajdanami ścisnęli jego nogi, w żelazo zakuli jego szyję. Znajdujemy także zmodyfikowaną wersję plag egipskich, w której brak jest wzmianki o pladzie, o pladze piątej i szóstej, a plagi trzecia i czwarta przedstawione są w zmienionej kolejności. Intrygujące jest to, że w psalmie brak jest najmniejszej choćby wzmianki o niewierności Izraela. Nie znajdujemy w nim relacji o buncie, o szemraniu, o złotym cielcu uczynionym u stóp Synaju. Tak jakby nie miały one dla psalmisty najmniejszego znaczenia. Jakby chciał powiedzieć, że w całej tej historii tak naprawdę liczy się tylko wierność tego, który złożył obietnicę Abrahamowi. Obietnica ta przywołuje, przyzywa ludzką wierność, wierność synów Izraela. W ten sposób objawia się ukryty cel psalmu, ukryty cel Bożego błogosławieństwa. Darował im ziemię narodów i zawładnęli owocem pracy ludów, aby strzegli Jego przykazań i prawa zachowali. Niech się tak stanie. Alleluja.